Postprodukcja, czyli w naszym przypadku obróbka surowego obrazka z V-Raya, może się odbywać z poziomu okna renderingu, czyli V-Ray Frame Buffera, ale i z poziomu zewnętrznej aplikacji do obróbki zdjęć, jak na przykład Photoshop czy darmowy GIMP. Postprodukcja w zewnętrznym programie daje dużo więcej możliwości, tym bardziej, że V-Ray jest na nią przygotowany przez tak zwane Render Elements. Są to dodatkowe rendery, które przyspieszają proces postprodukcji. Zobacz, jak przygotować rendering do postprodukcji oraz jak ona wygląda w tym wypadku w Photoshopie. Aby V-Ray wyrenderował dodatkowe obrazki, które będzie można użyć w Photoshopie, należy otworzyć Asset Editor i przejść do części Render Elements. Domyślnie ikona jest wyszarzona, ponieważ żadne z Render Elements nie są zaznaczone. Pierwsze kliknięcie w ikonę rozwinie menu kontekstowe z dostępnymi elementami renderingu. Wybranie któregokolwiek z nich, na przykład Material I D Color, spowoduje jego dodanie do listy elementów i zamknięcie menu z wyborem kolejnych. Aby ponownie otworzyć menu, należy kliknąć na ikonę Render Elements prawym przyciskiem myszy i dodać kolejne elementy. Ponieważ dodamy ich kilka, proponuję robić to z wciśniętym przyciskiem Control. Idąc od góry, poza Material I D, dodaję również Object I D, Extra Texture, Z-Depth, Background, Lighting i Reflection. Te kanały w zupełności nam wystarczą na pierwsze spotkanie z postprodukcją. W przypadku elementu Extra Texture należy mu przypisać teksturę, którą ma pokryć cały render. Tutaj idealnie sprawdzi się tekstura proceduralna Dirt. Dzięki niej otrzymamy dodatkowe zacienienia w miejscach, gdzie między innymi płaszczyzny przecinają się ze sobą. W ustawieniach tekstury Dirt warto jest zwiększyć promień działania, czyli parametr Radius, do trzech. Oznacza to, że V-Ray wygeneruje dodatkowy cień na przestrzeni trzech cali od miejsca, gdzie między innymi przecinają się ze sobą płaszczyzny. Jeżeli chodzi o element Object I D, to wymaga on również kilku ustawień z naszej strony, ale w tym wypadku bezpośrednio w SketchUpie. Object I D będzie dodatkowym obrazkiem, na którym wybrane elementy zostaną wyrenderowane na jednolity kolor. Działa podobnie jak Material I D, z tą różnicą, że Material I D przedstawia jednolitym kolorem wystąpienia materiału, a Object I D przedstawia wystąpienia obiektu. Aby pokazać V-Rayowi, który obiekt ma przedstawić na wspomnianym kanale, wystarczy, że na wybrany obiekt klikniesz prawym przyciskiem myszy, następnie przejdziesz do V-Ray Object I D, Selection, Set i ustawisz dowolną wartość, na przykład jeden. Jeżeli dla innego elementu ustawisz I D o tej samej wartości, wtedy w renderingu na elemencie Object I D zostaną pokazane na ten sam kolor.
Dodając Render Elements, śmiało możemy wychodzić z założenia, że ich dodanie nie wydłuża czasu renderingu, a jeżeli już, to na tyle nieznacznie, że tego nie zauważymy. Gdy elementy są wybrane, to kolejnym krokiem jest uruchomienie renderingu produkcyjnego i zapisanie otrzymanego obrazka wraz ze wszystkimi Render Elements na dysku twardym. Scenę przeliczyłem już wcześniej, więc mogę przejść do zapisu. Aby na dysku twardym znalazły się wszystkie obrazki, należy skorzystać z ikony podwójnej dyskietki, która pojawi się po wciśnięciu i przytrzymaniu lewego myszy na ikonie pojedynczej dyskietki w oknie renderingu. Wciskam i trzymam lewy przycisk myszy, następnie najeżdżam na podwójną dyskietkę o nazwie Save to Separate Files i puszczam lewy myszy. Teraz wybieram lokalizację, w której V-Ray ma zapisać gotowe rendery. Definiuję nazwę, na przykład na postprodukcja i wybieram rozszerzenie, w jakim chcę zapisać plik. Ponieważ zależy nam na dużej informacji o kolorach, proponuję zapisać plik w rozszerzeniu TIFF, które jest rozszerzeniem szesnastobitowym i tym samym przechowuje więcej informacji o kolorze niż JPEG, który jest plikiem ośmiobitowym. W tym momencie w wybranej lokalizacji znajdują się wszystkie wyrenderowane obrazy, które mogę wykorzystać w Photoshopie. Uruchamiam go i w pierwszej kolejności przerzucam plik z surowym renderem, który w moim przypadku nazywa się postprodukcja. Kopiuję go, aby mieć ewentualne porównanie z plikiem wyjściowym i przechodzę do pierwszego etapu, w którym postaram się usunąć przepalenia czy też poprawić balans bieli. Klikam w Filtr i wybieram Filtr Camera Raw. Na histogramie w otwartym oknie klikam w prawy górny narożnik, przez co włączam podgląd przepaleń. Teraz przy pomocy suwaka o nazwie światła zdejmuję widoczne przepalenia. Przesuwam go na tyle, aż w tym wypadku czerwone zaznaczenie zniknie. Spróbuję teraz przez dodanie korekcji o nazwie barwa nasycenie oraz krzywe dokonać kilku zmian. Przede wszystkim po zaznaczeniu barwa nasycenie zmniejszę nieco nasycenie kolorów na zdjęciu, aby nie były tak intensywne. Łapię suwak od nasycenia i przesuwam go delikatnie w lewą stronę. Z kolei za pomocą krzywych nieco podkręcę najjaśniejsze partie w scenie i przyciemnię najciemniejsze. Za najjaśniejsze partie odpowiada prawa część krzywej, którą łapię lewym przyciskiem myszy i przesuwam do góry. Teraz łapię krzywą za jej lewą część, która odpowiada za najciemniejsze partie i przesuwam w dół, co powoduje ich dodatkowe przyciemnienie. W ten sposób poprawiłem kontrasty, przez co zdjęcie zyskało nieco więcej głębi i nie jest już tak płaskie.
Otrzymany obraz jest już dużo jaśniejszy, niemniej chciałbym jeszcze dodatkowo rozjaśnić oświetlone partie. Wykorzystam do tego render elements o nazwie Lighting. Przeciągam go do Photoshopa, następnie zmieniam tryb mieszania warstwy na ekran. Teraz wygaszę tymczasowo jej widoczność. Zwróć uwagę, że dzięki tej warstwie wizualizacja zyskuje mocniejsze światło w już oświetlonych partiach. Ponieważ moim zdaniem efekt jest nieco za mocny, to przy pomocy opcji krycie zmniejszam go do około pięćdziesięciu procent. Kolejnym krokiem jest wyostrzenie zdjęcia. Do tego celu użyję filtra, który będzie działał tylko do jednej zaznaczonej warstwy. Potrzebuję więc warstwę, na której znajdą się wszystkie dodane do tej pory efekty. W tym celu zaznaczam wszystkie potrzebne warstwy i wciskam Ctrl plus Shift plus Alt plus E. Dzięki tej operacji otrzymuję warstwę składającą się z wszystkich wcześniej zaznaczonych i dla niej mogę zastosować wyostrzenie. Klikam w Filtr, Wyostrzenie, Inteligentne wyostrzenie. Już domyślne wartości dają rewelacyjny efekt, ale gdybym chciał go poprawić, to przy pomocy dostępnych tutaj suwaków, głównie suwaka wartość i promień, mógłbym manipulować efektem. Zostanę jednak na domyślnych ustawieniach i zatwierdzę je, klikając w OK. Wygaszając warstwę mogę zobaczyć, czy i jak bardzo ta zmiana wpłynęła na zaznaczony fragment. Chciałbym teraz rozjaśnić tylko białe ściany przy wejściu do domu. Aby edytować tylko ten fragment wizualizacji, muszę go w jakiś sposób zaznaczyć. Wykorzystam do tego plik z nazwą Material I D Color. Jest to obrazek, na którym V-Ray jednolitym kolorem pokazuje wystąpienia konkretnego materiału. Dzięki temu przy pomocy narzędzia różdżka mogę w łatwy sposób zaznaczyć wystąpienia jednego materiału, w tym wypadku płaszczyzn przy wejściu. Teraz wygaszam widoczność warstwy Material I D, podświetlam warstwę z głównym zdjęciem i dodaję korekcję jasność kontrast. Przy pomocy dostępnych suwaków dostosowuję efekt tylko dla zaznaczonego fragmentu, delikatnie go rozjaśniając i minimalnie zmniejszając kontrast. Na tym etapie chciałbym poprawić odbicia w materiałach. W tym celu wracam do folderu z zapisanymi Render Elements i przeciągam zdjęcie z Reflection w nazwie, na którym V-Ray wyrenderował same połyski. W opcjach mieszania warstwy w Photoshopie wybieram ekran. Jak widzisz, odbicia zostały zwiększone we wszystkich materiałach, natomiast ja chciałbym je ograniczyć tylko do szkła w oknach i stalowych, szarych elementów.
W związku z powyższym włączam widoczność warstwy Material I D. Tam przy pomocy narzędzia różdżka zaznaczam wystąpienie stalowych elementów, które zostały oznaczone jednolitym fioletowym kolorem. Następnie z wciśniętym przyciskiem Shift doznaczam wystąpienia szkła, które zostało oznaczone kolorem żółtym. Wygaszam warstwę Material I D, zaznaczam warstwę Reflection i dodaję maskę, dzięki czemu efekt poprawionych odbić zostaje ograniczony do zaznaczonych wcześniej fragmentów. Tak poprawiony połysk mogę jeszcze dostosować przy pomocy opcji krycie. W tym wypadku zmniejszam go o około połowę. Wygaszając warstwę Reflection mogę podejrzeć różnicę przed i po korekcji połysków. Chciałbym teraz dodać efekt z obrazka Extra Texture, tym samym spotęgować zacienienie i dodać cień kontaktowy w kilku miejscach. Przerzucam Extra Texture do Photoshopa i tryb mieszania ustawiam na pomnóż. Korzystając z warstwy Material I D i narzędzia różdżka, zaznaczam materiały, dla których chcę zastosować efekt, następnie wygaszam warstwę Material I D, zaznaczam warstwę Extra Texture i dodaję maskę. Efekt jest zdecydowanie zbyt intensywny, dlatego korzystając z suwaka krycie, zmniejszam jego wartość do około dwudziestu procent. W kolejnym kroku postaram się delikatnie wygasić tło. Przerzucam więc do Photoshopa zdjęcie, na którym V-Ray wyrenderował samo tło. Opcję mieszania dla warstwy ustawiam na jaśniej, następnie dodaję korekcję o nazwie barwa nasycenie. Chciałbym, aby zmiany w nasyceniu dotyczyły tylko warstwy z tłem, dlatego klikam prawym przyciskiem myszy na barwa nasycenie i wybieram opcję Utwórz maskę przycinającą. Dzięki temu korekcje będą dotyczyły tylko warstwy, która znajduje się poniżej. Zmniejszam jej nasycenie. Zwróć uwagę, że zgodnie z oczekiwaniami zmiana ma wpływ tylko na warstwę z tłem. Teraz dodam do sceny efekt głębi ostrości, ponieważ ta nie została ustawiona w opcjach kamery w V-Rayu i tym samym program jej nie wyrenderował. Na surowym obrazku zacznę od scalenia wszystkich warstw w jedną. W tym celu zaznaczam wszystkie warstwy, które chcę scalić i wciskam Ctrl plus Shift plus Alt plus E. W ten sposób znów otrzymuję warstwę, na której znajduje się zdjęcie z wszystkimi dodanymi do tej pory efektami. Przeciągam do Photoshopa obrazek z nazwą Z D E P. Muszę go teraz przenieść do kanałów, więc zaznaczam go w całości skrótem klawiaturowym kontrol A, następnie kopiuję skrótem kontrol C i wygaszam warstwę. Przechodzę do zakładki Kanały, tam dodaję nowy kanał, zaznaczam go i przy pomocy skrótu kontrol V wklejam skopiowany obrazek Z D E P.
Włączam widoczność kanałów R G B i wyłączam widoczność nowo dodanego kanału. Następnie wracam do warstw. Mając zaznaczoną warstwę z wszystkimi efektami, które do tej pory dodałem, klikam w Filtr, Rozmycie, Rozmycie soczewkowe. Jako źródło dla efektu rozmycia wybieram kanał, na którym przed momentem wkleiłem obrazek Z D E P i klikam na miejsce na zdjęciu, które ma być najostrzejsze. Teraz przy pomocy suwaków promień i ogniskowa rozmycia dopasowuję efekt głębi ostrości tak, aby budynek był najostrzejszy, przez co skupiał uwagę, a obiekty przed i za nim były rozmyte. Tak uzyskany efekt akceptuję, klikając w OK. Dodatkowo chciałbym bardziej rozmyć gałęzie, które są widoczne na pierwszym planie. Muszę je w jakiś sposób zaznaczyć, dlatego skorzystam z obrazka z nazwą Object I D, na którym V-Ray wybrane wcześniej obiekty w SketchUpie wyrenderował na jednolity kolor. Przeciągam go do Photoshopa i przy pomocy narzędzia różdżka zaznaczam wystąpienia wybranych obiektów, które zostały oznaczone kolorem zielonym i czerwonym. Wygaszam warstwę Object I D. Teraz podświetlam warstwę, z której chcę skopiować obiekty do rozmycia i przy pomocy skrótu kontrol C kopiuję, następnie skrótem kontrol V wklejam. Przechodzę teraz do narzędzia rozmycie, nieco zwiększam jego średnicę przez opcje, które kryją się pod prawym przyciskiem myszy i rozmywam skopiowane gałęzie. Wklejenie elementów na oddzielną warstwę pozwala mi rozmyć tylko to, co na niej się znajduje, a więc w tym wypadku same gałęzie z pierwszego planu. Postprodukcję uważam za zakończoną. Przesunę teraz na samą górę warstwę z podstawowym, surowym obrazkiem, który wyszedł z V-Raya. Wygaszając ją, mogę porównać efekt przed i po. Jeżeli efekt jest zadowalający, to pozostaje zapisać zdjęcie na dysku twardym. Znajomość programu do obróbki zdjęć przydaje się podczas pracy przy tworzeniu wizualizacji. Dzięki niemu w bardziej kontrolowany i znacznie szybszy sposób możesz dodać pewne efekty czy poprawić niedociągnięcia. Bez znajomości na przykład Photoshopa czy Gimpa niektóre z tych czynności wymagałyby zmian w ustawieniach silnika renderującego, ponownego kliknięcia w render i zabrałyby cenne godziny pracy.